Witajcie na moim kanale. Dzisiaj trzeci poradnik na temat multisklepu, na temat multistore. W tym poradniku omówimy sobie zależności sklepów w danych grupach. Mamy utworzone dwie grupy sklepów, jest to grupa Default oraz grupa Premium. Każda z tych grup posiada dwa sklepy. W grupie Default mamy sklep Demo oraz sklep Second. W grupie Premium mamy sklep One in Premium oraz Two in Premium. Czym się różnią te grupy? Zobaczmy sobie w ustawieniach. Kliknijmy sobie Edytuj przy grupie Default. Tutaj możemy sobie zobaczyć ustawienia tej grupy. Ta grupa nie współdzieli klientów, nie współdzieli ilości dostępnych do sprzedaży, nie udostępnia zamówień i ta grupa jest włączona. Zobaczmy sobie, jak to wygląda dla grupy Premium. W grupie Premium współdzielimy klientów, współdzielimy ilości dostępne do sprzedaży, udostępniamy zamówienia, ta grupa również jest włączona. W tym miejscu mamy podgląd na wszystkie sklepy. W ustawieniach multisklepu nie widzimy tego, natomiast jeśli przejdziemy na przykład do zakładki produkty, w tym miejscu już widzimy, że mamy wybrany sklep Second. Możemy wybrać wszystkie sklepy, dowolną grupę sklepów lub wybrany sklep, żeby móc edytować. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda współdzielenie produktów dla sklepów z grupy Default. Mamy tutaj nasz smartfon, ilość zero, kliknijmy sobie na edycję. Zmieńmy ilość produktu, ustawmy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk, zapiszmy zmiany, przełączmy się na sklep demo i jak widzimy, w sklepie demo ilość tego produktu wynosi zero, czyli produkty w grupie Default nie dziedziczą po sobie stanu ilościowego produktów. Każdy sklep ma osobny stan ilościowy. Jeśli zmienimy na grupę Default, widzimy, że nie możemy edytować w ogóle produktu. Zmieńmy sobie teraz na grupę Premium. W grupie Premium, identycznie jak w grupie Default, nie możemy edytować produktu z poziomu grupy. Wybierzmy sobie sklep One in Premium. Mamy tutaj ilość sto sztuk. Sprawdźmy, ile sztuk jest w sklepie Two in Premium. Również jest sto sztuk. Zmieńmy tą ilość. Ustawmy na dwieście pięćdziesiąt. Zapiszmy.
Wróćmy do sklepu One. Jak widzimy, po zmianie ilości i przejściu do sklepu One, ilość produktu została zaktualizowana do ilości z sklepu Premium dwa. Dzieje się tak dlatego, że oba sklepy są w Premium grupie i ta grupa współdzieli ilości dostępne do sprzedaży. Zmieńmy sobie cenę brutto, ustawmy tysiąc pięćset dla produktu w sklepie One in Premium. Zapiszmy i po przejściu do sklepu Two in Premium widzimy, że cena nie uległa zmianie. Tutaj widzimy dokładnie, jaka jest zależność w tej grupie, czyli stany ilościowe są wspólne, natomiast reszta informacji niekoniecznie. Możecie śmiało edytować różne parametry przypisane do produktów, takie właśnie jak na przykład cena, opisy, zdjęcia. Pozwoli Wam to konkretnie kształtować politykę cenową w wybranym sklepie. Możecie na przykład chcieć utworzyć jeden sklep dla klientów konsumenckich, drugi dla klientów hurtowych i oczywiście dla sklepu skierowanego do klienta hurtowego możecie chcieć wypuszczać dużo niższe ceny niż dla klienta konsumenckiego. Przejdźmy sobie teraz do zakładki Klienci. Jak widzimy, w sklepie Two in Premium mamy jednego klienta. W sklepie One in Premium mamy również jednego klienta. W sklepie Second również mamy jednego klienta. I w sklepie Demo mamy klientów siedem. Przejdźmy sobie do sklepu Demo. Spróbujmy się zalogować. Jak widzimy, udało nam się zalogować. Przejdźmy do sklepu Second. Spróbujemy się zalogować na te same dane. Otrzymaliśmy błąd. W sklepie Premium One również otrzymaliśmy błąd. I taka sama sytuacja jest w sklepie Premium dwa. Dzieje się tak dlatego, że klient John Doe jest przypisany tylko i wyłącznie do sklepu Demo.
Jak widzimy na liście jest on przypisany do sklepu demo, natomiast mamy też takiego klienta jak Jan Kowalski, e-mail kropka Kowalski. Jest on przypisany do sklepu demo, do sklepu second i do sklepu premium dwa. Natomiast należy pamiętać, że to nie jest to samo konto, ponieważ sklep demo oraz sklep second nie dziedziczą, nie współdzielą klientów, a grupa premium i grupa default również między sobą nie dziedziczą i nie współdzielą klientów. Aby to udowodnić, przejdziemy teraz do sklepu second. Założymy nowe konto na dane Janina Nowak. Wykorzystamy ten sam adres e-mail. Jesteśmy zalogowani jako Janina Nowak, na tym sklepie jako John Doe. Odświeżymy sobie jeszcze. Jak widzimy, nic się nie zmieniło. Tutaj jesteśmy Janina Nowak. I na liście klientów również widzimy, że ten adres e-mail jest przypisany do John Doe i ten sam adres e-mail dla sklepu Second jest przypisany do Janiny Nowak. Są to dwa różne konta, mimo tego, że są utworzone na ten sam adres e-mail, są przypisane do różnych sklepów, a te sklepy między sobą nie współdzielą klientów. Zobaczmy teraz, jak to ma się w przypadku grupy Premium. Tu nie jesteśmy zalogowani, tutaj również nie jesteśmy zalogowani. Kliknijmy sobie załóż konto. Użyjemy ten sam adres e-mail. I w tym sklepie jesteśmy zalogowani na konto Premium Nowak. Zobaczmy teraz, jak to ma się do sklepu Premium dwa, który współdzieli klientów razem z sklepem Premium One. Nie będziemy klikać załóż konto, po prostu odświeżymy stronę. Jak widzimy, zostaliśmy automatycznie zalogowani na to samo konto, które utworzyliśmy w sklepie Premium One. Tu jest widoczna zależność w grupie, współdzielenie klientów. Kolejna bardzo ciekawa rzecz, którą chcę Wam pokazać. Przejdźmy sobie do zakładku Katalog produkty.
Wybierzmy sobie sklep Second. Dla tego sklepu wyłączymy sobie z dostępności te trzy produkty. Będą to trzy poduszki. Jak widzimy, te produkty są wyłączone. Przejdźmy sobie do sklepu Premium dwa. W tym sklepie wykonamy identyczny zabieg, czyli wyłączymy sobie te same trzy produkty. Przejdźmy sobie teraz do naszego sklepu Demo, który należy do grupy Default i kliknijmy sobie dodaj do koszyka. Jak widzimy, w koszyku mamy jeden produkt. Przejdźmy sobie do sklepu Second, który należy również do grupy Default. Odświeżmy sobie stronę. W koszyku nie było produktów i nadal ich nie ma. Jedyne co widzimy, to to, że na liście zniknęły nam te poduszki. Przejdźmy sobie teraz do sklepu Premium One. Odświeżmy sobie stronę. Koszyk mamy pusty. Dodajmy sobie ten kubek. Jest jeden produkt w koszyku. Przejdźmy do sklepu dwa. Koszyk mamy pusty. Odświeżamy stronę. Jak widzimy, w koszyku pojawił nam się jeden produkt. Te poduszki, które tutaj się wyświetlały, wyłączyliśmy, więc one zniknęły. Zobaczmy sobie podgląd koszyka. W koszyku faktycznie znajduje się nasz kubek. Dzieje się tak dlatego, że produkty, tak samo jak klienci, są dziedziczeni w grupie premium, są współdzieleni, więc produkt dodany do koszyka w jednym sklepie dodaje się automatycznie do koszyka w drugim sklepie. Natomiast co się stanie w sytuacji, gdy dodamy do koszyka produkt z sklepu pierwszego, który jest wyłączony w sklepie drugim? Wybierzemy sobie kolor czarny, kliknijmy na dodaj do koszyka.
Jak widzimy, w koszyku mamy dwa produkty. Przechodzimy do sklepu Premium dwa. Odświeżamy i w koszyku również posiadamy dwa produkty. Są to dokładnie te same produkty, które dodaliśmy w sklepie Premium jeden. Działa to oczywiście w dwie strony. Jeśli w tym sklepie usuniemy jakiś produkt, również jakbyśmy zwiększyli ilość danego produktu, to wszystkie zmiany będą natychmiast widoczne w drugim sklepie. Mam nadzieję, że w sposób zrozumiały przedstawiłem Wam zależności pomiędzy różnymi grupami sklepów PrestaShop w multisklepie. W następnym wideoporadniku omówimy sobie plusy i minusy stosowania multisklepu, do czego go można stosować oprócz do oczywistych rzeczy, ponieważ multisklep oprócz tego, żeby tworzyć kilka różnych sklepów, może nam również służyć do tego, aby utworzyć jeden sklep. Mimo tego, że pierwsza myśl jest taka, że nie ma to zbyt większego sensu, natomiast przekonacie się, że ma, oraz pokażę Wam jeszcze, na jakie pułapki można wpaść podczas używania multisklepu, co nie jest do końca oczywiste i co nie jest widoczne na pierwszy rzut oka. Możemy myśleć inaczej, natomiast w praktyce może się okazać zupełnie co innego. To tyle ode mnie na dzisiaj. Jeśli podobają Ci się poradniki, które tworzę, koniecznie zasubskrybuj kanał, koniecznie daj łapkę w górę, napisz w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć w przyszłości na moim kanale. To tyle ode mnie i do zobaczenia.